Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy tego słuchacie. Dziś kolejna część predykcji na 2025 rok i dziś chciałabym się skupić na zaćmieniach Słońca i Księżyca. Z tej strony Aleksandra Brandys, coach astrologii biznesowej i dziś chcę Wam powiedzieć o tych niezwykłych zdarzeniach owianych dość mroczną sławą, których tak naprawdę w tym roku będziemy mieli aż 4. W historii świata i astrologii zaćmienia były postrzegane w taki sposób jako, można powiedzieć, znaki takich dość nieprzyjemnych wydarzeń, nagłych zmian, katastrof, nawet po śmierci właśnie wielkich przywódców, czy na przykład jakieś epidemie. Do tego stopnia jakby wierzono, że jest to dość przerażające zjawisko. Natomiast do dzisiaj tych zaćmień doświadczamy, no i dzieją się one zasadniczo co roku i to dość, można powiedzieć, w sumie często, <laughs> bo na przykład, wiecie, retrogradację Marsa mamy co 2 lata, no a zaćmienia stosunkowo zdarzają się częściej. W tym roku, tak jak mówiłam, mamy ich aż 4. No i słuchajcie, zaćmień doświadczamy, tak jak powiedziałam. Są to zarówno zaćmienia Księżyca, jak i Słońca. Myślę, jak one wyglądają, to dobrze wiecie. Słońce po prostu znika z nieba, robi się dość ciemno lub jeżeli to jest zaćmienie częściowe, to nazwijmy to, że jest szarawo. <laughs> A gdy nadchodzi, kiedy następuje zaćmienie Księżyca, wtedy Księżyc robi się czerwony, temu nazywamy to krwistym księżycem. No i właśnie jego tarcza, jest to dość charakterystyczne zjawisko. Jeżeli nie wiecie, jak wygląda, to polecam zerknąć sobie w Google po prostu, czy w jakiejkolwiek innej wyszukiwarce wpisać sobie całkowite zaćmienie księżyca. Myślę, że warto to zobaczyć. To, co warto powiedzieć, to to, że zaćmienia to naprawdę intensywne zjawiska energetycznie, bo wpływają na nas powiedzmy kilka razy mocniej niż same nowie i na przykład pełnie. Tak jak już wspomniałam, są to zjawiska, które budzą w ludziach niepokój, często strach, bo wiążą się one z nieoczekiwanymi zmianami. Bardzo często właśnie możemy zaobserwować w naszych życiach lub kolektywnie właśnie na poziomie takim światowym, że dzieją się wtedy dość niespodziewane rzeczy. Ogólnie ja jako astrolog, kiedy myślę o zaćmieniach, to myślę sobie o tym, że <laughs> ciekawe, co się wydarzy. <laughs> Ludzie bardzo często z natury, słuchajcie, nie lubią zmian, więc jeżeli tutaj w grę wchodzi coś niespodziewanego, właśnie niespodziewana zmiana, no to z automatu <laughs> brzmi to naprawdę przerażająco, przynajmniej dla niektórych, dla których, tak jak mówię, zmiany nie są pozytywne, że postrzegają to jako, nazwijmy to, zagrożenie. Tak jak już Wam wspomniałam, ogólnie w tym roku będzie się działo dużo. <laughs> Już zaczęło się dziać, ponieważ węzły księżycowe zmieniły swoje znaki, więc ich kolejne, nazwijmy to cykl właśnie w kolejnych znakach, czyli w rybach i w pannie już się zaczął. Natomiast dodatkowo <laughs> mamy tutaj właśnie te zaćmienia, które też nas informują o tym, że będzie się działo. Totalnie, będzie się działo. Słuchajcie, przede wszystkim to jest to, że transformacja naszego społeczeństwa, transformacja nas jako ludzi już zachodzi. Myślę, że od pewnego momentu w naszej współczesnej historii, że tak powiem, <laughs> część z nas może to widzieć, że dosyć sporo ludzi zaczyna otwierać oczy i widzieć. Zaczynają wychodzić na jaw sprawy, które dotychczas były zamiatane pod dywan. Sprawy, które dotyczą ludzi naprawdę na wysokich stanowiskach, ludzi sławnych, ludzi, którzy byli kiedyś, nie wiem, stawiani jako wzór na przykład, a teraz okazuje się, że no dość daleko im do bycia ideałem. No i taki właśnie będzie też ten rok, rok zobaczenia, rok przejrzenia na oczy i to, co będzie się działo też właśnie w kontekście zaćmień, będzie temu służyć. W kontekście takim bardziej prywatnym, w kontekście biznesowym również, <laughs> to właśnie zaćmienia Księżyca pozwalają nam, one ogólnie dotykają takich głębszych warstw. Księżyc mówi o naszych emocjach, mówi o naszym wnętrzu, tak naprawdę o tym, co głęboko gdzieś tam czasami nawet chowamy przed światem. No i te zaćmienia, one zmuszają nas poniekąd do zastanowienia się nad sobą, nad swoją drogą, nad tym, co chcemy robić ze swoim <laughs> życiem, jakie decyzje podejmujemy. A Słońce, a dokładnie jego zaćmienia mają nieco inny wydźwięk z racji tego, że Słońce, słuchajcie, jest planetą, która symbolizuje naszą prawdziwą esencję, naszą radość, tą prawdziwą taką, wiecie, energię.
Też chciałam tutaj zaznaczyć przy okazji dla osób, które być może nie są jeszcze zagłębione w astrologii, to to, że słuchajcie, Słońce <laughs> jest nazywane planetą. Taka jest terminologia astrologiczna, natomiast my jako astrolodzy, słuchajcie, w XXI wieku naprawdę wiemy, że to jest gwiazda <laughs> i nie ma potrzeby nas uświadamiać. Tutaj tak chciałam to zaznaczyć, bo czasami wiem, że wynikają z tego jakieś nieporozumienia, a myślę, że warto wyjaśnić, że po prostu taka jest terminologia astrologiczna. No i te zaćmienia Słońca mają taką troszkę może nie lżejszą energię, słuchajcie, bo wtedy zapada ciemność, zapada zmrok. Kojarzy się to właśnie w środku dnia, słuchajcie, zapada zmrok, kojarzy się to ze śmiercią tak naprawdę. Natomiast to bardzo często są momenty, wokół których dzieją się nasze odrodzenia, nasze triumfy, zyskujemy dodatkową motywację do działania. Właśnie tak to wygląda i ogólnie, słuchajcie, zaćmienia to są momenty, które mogą przynieść naprawdę trudne emocje do naszego życia, ale ja też jako astrolożka mocy przypominam Wam o tym, że troszkę co nas nie zabije, to nas wzmocni, chociaż to wydaje mi się w tym kontekście dość trywialne. Bardziej chodzi o to, słuchajcie, że jakiekolwiek wyzwania nas spotykają, my dzięki nim się rozwijamy, mimo że doświadczamy czasem naprawdę trudnych rzeczy i wiem, że czasami jest taki moment, że po prostu mamy ochotę, nie wiem, zakopać się pod poduszkami, pod kołdrą i zostać po prostu w domu i kompletnie nie mieć z niczym styczności, bo jest nam tak trudno, że najchętniej to właśnie przenieślibyśmy się w ogóle do innego wszechświata. Ale te momenty bardzo często są momentami śmierci, która daje później odrodzenie w naszym życiu, w całym naszym życiu, słuchajcie, zadziewają się momenty, zadziewają się takie mikrocykle życia tak naprawdę, bo coś się kończy, coś zaczyna. <laughs> Znowu, kurczę, dzisiaj sypię takimi banałami, <laughs> ale naprawdę wiem, że tak jest. Wiem, że jeżeli wybieramy tą świadomą drogę w naszym życiu, to naprawdę z tych momentów śmierci później zyskujemy niesamowitą siłę na dalszą drogę. Myślę, że duża część osób, które mnie słuchają, zgodzą się ze mną, że tak naprawdę patrząc w tył, patrząc na swoją przeszłość, można doskonale zobaczyć, że nic nie działo się bez przyczyny. I jeżeli właśnie były takie momenty naszej śmierci w życiu, że tak powiem, to One też były po coś. <laughs> Zyskaliśmy coś dzięki nim, straciliśmy coś, ale też zyskaliśmy nową mądrość, nowe doświadczenie i dzięki temu możemy iść dalej i jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj. I też warto pamiętać o tym, że to miejsce, w którym jesteśmy teraz, oceniamy bardzo subiektywnie i zapewne za rok, 2, 3 będziemy patrzeć na to miejsce zupełnie inaczej. Z mojego przykładu, słuchajcie, byłam w takim momencie życia jakiś czas temu, że sobie myślałam, Boże, ile jeszcze, ja cały czas gdzieś tam coś robię, tak? Cały czas inwestuję swoją energię, ile jeszcze to potrwa <laughs> i tak dalej. To czego to dotyczyło, to myślę, że nie ma to większego znaczenia. Natomiast teraz patrząc wstecz, no dosłownie myślę, że nawet słyszycie, że się uśmiecham, bo z moją mądrością dzisiaj wiem, że to bycie w drodze to jest najfajniejsza rzecz, <laughs> że oczywiście efekty, cieszenie się efektami, no też jest super, ale samo bycie w drodze, właśnie dążenie, posiadanie celu, możliwość rozwoju to już jest niesamowita, niesamowita przygoda tak naprawdę. I od tego momentu tak naprawdę zdałam sobie sprawę, słuchajcie, z tego, że to, jak my oceniamy nasze położenie teraz, totalnie jest subiektywne. <laughs> Ale już nie przedłużając, chciałabym powiedzieć Wam o tegorocznych zaćmieniach, bo będą w tym roku działy się dwa zaćmienia Słońca i dwa zaćmienia Księżyca. Te zaćmienia przynoszą nam możliwość ogromnych zmian, ogromny wzrost, ogromne możliwości, ale oczywiście mogą się pojawić także wyzwania. 14 marca nastąpi całkowite zaćmienie Księżyca. O 6:28 dokładnie rozpocznie się czasu środkowoeuropejskiego, czyli u nas w Polsce o godzinie 7:28 i potrwa u nas w Polsce do 8:31. Myślę, że najłatwiej będzie mi mówić tutaj o naszym czasie. <laughs> Nawet zrobiłam sobie krótki rekonesans tego, żeby nie pomylić dla Was godzin, z racji tego, że mamy ten czas zimowy i letni. A to było dla mnie ważne, żebyście po prostu mieli rzetelne informacje na ten temat. To zaćmienie, bo słuchajcie, to też jest ważne, gdzie zaćmienia są w pełni widoczne, bo bardzo często jest tak, że na te rejony te zaćmienia mają najsilniejsze oddziaływanie. U nas w Polsce będzie tylko widoczna ta faza półcieniowa, natomiast Najbardziej widoczne to zaćmienie będzie przede wszystkim w Ameryce Północnej i Południowej i wydaje mi się, że wszelkie tak naprawdę wyzwania, niespodziewane zdarzenia mogą się zadziać właśnie w tym rejonie. To całkowite zaćmienie pełni będzie się działo w znaku Panny. Kolektywnie ten znak Panny tutaj rozpatruję w taki sposób, że może to być dla nas sygnał, by przyjrzeć się szczegółom tego, co nas otacza, z większą precyzją na to spojrzeć, być może poprzyglądać się organizacji, tak jak mówię tutaj w takim kontekście kolektywnym, więc może to dotyczyć polityki na przykład, ale chciałabym przede wszystkim powiedzieć właśnie o takim prywatnym aspekcie. I tutaj słuchajcie, dużo może się zadziać w kontekście naszej fizyczności. Warto dbać o swoje zdrowie w tym roku. Ja ogólnie rekomenduję dbać o swoje zdrowie, natomiast w tym czasie właśnie mogą się pojawić jakieś sprawy związane z pracą, bo Panna również tego tematu dotyka, ale właśnie takie tematy, słuchajcie, dość materialne, tak? Panna rządzi szóstym domem w kosmogramach naszych prywatnych. No i słuchajcie, to jest dom właśnie zdrowia fizycznego, to jest dom środowiska pracy, ale także właśnie naszej rutyny i to zaćmienie będzie świetnym momentem na to, żeby odrzucić dotychczas niesłużące nam nawyki, rutyny właśnie, rozpocząć zupełnie nowy etap w tym kontekście. Być może też warto dostrzec, gdzieś tam nawet zanotować sobie dzisiaj w kalendarzu to, żeby ten moment, ten okres wykorzystać na przejrzenie szczegółów, <laughs> ale w kontekście właśnie na przykład naszych biznesów, tak? Zajmuję się astrologią biznesową, więc myślę, że doskonale mogę Was pokierować w tę stronę, żeby zrewidować, co dotychczas było ok, co dotychczas Wam służyło, a co nie, co warto odrzucić. Może być tak, że przyjdzie do Was przeznaczenie, czyli po prostu coś z automatu będziecie musieli zakończyć, odrzucić. W kontekście zdrowotnym tak samo może pojawić się po prostu jakaś Możecie zostać po prostu postawieni przed ścianą w kontekście właśnie albo zadbasz o siebie, <laughs> albo niestety, ale poniesie to ze sobą pewne konsekwencje. Dlatego warto wtedy słuchać, mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Ważne jest to, żebyście patrzyły na to, co Was w tym okresie spotyka, jako na coś, co musiało się zadziać. Coś, co ewidentnie, dosłownie jakby kiedy zadzieje się coś, co może niekoniecznie będzie Wam na rękę, to warto przypomnieć sobie to, co teraz mówię, czyli słowa widocznie tak miało być. To jest po coś. No bo tak jak już też wcześniej Wam tłumaczyłam w kontekście zaćmień, te wydarzenia dzieją się naprawdę po coś i one po prostu przyspieszają, można powiedzieć, bieg pewnych wydarzeń i nadają taką konieczność zadziania się pewnych spraw. Zaćmienia chodzą parami, dlatego już 29 marca nastąpi również zaćmienie, ale będzie to częściowe zaćmienie Słońca w znaku Barana, które rozpocznie się o godzinie 9:50 naszego czasu i będzie widoczne dla części północno-wschodniej Stanów Zjednoczonych, wschodniej Kanady, Grenlandii, Europy, no i w północno-zachodniej Afryce. Myślę, że północno-zachodniej Rosji również będzie to dotyczyć, więc na tych obszarach będziemy je po prostu móc obserwować. Z góry zaznaczam, że jeżeli chcecie obserwować zaćmienie Słońca, to proszę pamiętajcie o odpowiedniej ochronie wzrokowej, tak? <laughs> Bo tutaj konieczność jest patrzenia na to zaćmienie, no na przykład przez maskę spawalniczą, tak? Ale to, co to zaćmienie przyniesie dla nas, słuchajcie, zaćmienie Słońca w Baranie to jest nowy poziom motywacji, to jest nowy poziom bycia liderem w swoim życiu, w swoim biznesie. Możemy zostać postawieni przed faktem dokonanym <laughs> konieczności wzięcia swojego życia, swojego biznesu w swoje ręce i po prostu odważnego stawienia się do działania, do właśnie kroczenia swoją ścieżką, bo też ten rok będzie, myślę, mocno o tym odnajdywaniu swojej ścieżki życiowej. No i tutaj ten baran, słuchajcie, to jest ogień, tak? Czyli może zadziać się tak naprawdę dużo, ale my zyskamy też dzięki temu bardzo dużo tego ognia do działania, nie? Czyli odpalamy rakietę, słuchajcie, i lecimy. <laughs> Wydarzenia, które zadzieją się w okolicy tego zaćmienia lub po nim, mogą być naprawdę intensywne. Pamiętajcie o tym, że Słońce to również jest planeta ognia.
No i tutaj baran, znak ognia, więc no robi nam się tutaj ognisko, <laughs> nazwijmy to, i naprawdę mogą to być bardzo intensywne wydarzenia lub emocje. Warto wtedy obserwować też siebie, co w nas się pojawia, jakie myśli, jakie właśnie emocje i dlaczego one się pojawiają, bo czasami, słuchajcie, zmiana rozpoczyna się również od tego, co my zaczynamy czuć, a nie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Podstawą tak naprawdę jest chęć, a raczej gotowość do wyjścia ze strefy komfortu, do stawienia się, tak jak mówiłam. No i też świadomość właśnie tego, słuchajcie, to co mówiłam też w poprzedniej części, że będzie się dużo działo, to jeżeli nasze podejście będzie takie, że o Boże, <laughs> i co teraz? Masakra, ja nie chcę nigdzie wychodzić, w kontekście, że strefy komfortu, ja w ogóle, oczywiście możemy sobie dawać czasami czas na odpoczynek, też nie o to mi chodzi, ale myślę, że zrozumiecie sens, że taka postawa anty temu, co dzieje się na polu kolektywnym, no może być po prostu trudna do takiego podtrzymania, bo dziać będzie się na pewno, dlatego myślę, że naprawdę warto mieć takie podejście, jeżeli nawet nie okej, to niech się dzieje, no to takie podejście na zasadzie płynę z tym i zobaczę, co się stanie. Po tych dwóch zaćmieniach przez kilka miesięcy, no nie będę mówić, że będziemy mieli spokój, bo tak naprawdę zaćmienia przynoszą energię, która no nie dzieje się tylko w samym dniu zaćmienia. <laughs> To zwykle jest tak, że później następują jakby rzeczy, po prostu wydarzenia związane z tym. Natomiast kolejne zaćmienie nastąpi dopiero 7 września i będzie to całkowite zaćmienie Księżyca w znaku Ryb i będzie w całości widoczne w Australii, w Azji, w Afryce. I słuchajcie, będzie to najdłuższe zaćmienie od 2022 roku, bo potrwa prawie 1,5 godziny. Wow! Generalnie sama jestem pod wrażeniem. I aż żałuję, że nie będę w żadnych z tych miejsc, przynajmniej na chwilę obecną. <laughs> Nie jestem pewna, czy uda mi się dojechać <laughs> w te miejsca. Natomiast właśnie tam będzie się to działo i będzie też najbardziej na te miejsca po prostu oddziaływać.
No słuchajcie, całkowite zaćmienie Księżyca w Rybach tutaj pod kątem emocjonalnym, pod kątem takim duchowym możemy doświadczyć naprawdę ciekawych rzeczy, biorąc pod uwagę, że też węzeł północny przybywa teraz w tym rejonie. No to słuchajcie, <laughs> emocje wezmą górę. <laughs> Przewiduję, że będzie to naprawdę, naprawdę emocjonalny czas, ale który nam pozwoli zyskać właśnie głębszą mądrość. W tle, słuchajcie, dzieje się cały czas, a raczej cały czas początek ery wodnika, czyli tak naprawdę będzie to naprawdę niezwykły czas. Ja to troszkę widzę nawet jako taki czas, słuchajcie, głębokiego, naprawdę głębokiego połączenia ze swoją intuicją, być może nawet zyskania połączenia na takim poziomie, którego na przykład nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy, jeżeli jesteśmy osobami totalnie nieintuicyjnymi, a jeżeli nawet jesteśmy, to może to być zupełnie nowy level. Być może spotkają nas takie sytuacje, takie sprawy, które będą wymagały od nas wtedy kierowania się intuicją, połączenia się z nią. Myślę, że jest to też doskonały czas na połączenie się ze swoją duchowością, jakikolwiek macie do niej stosunek. Myślę, że to będzie moment też, kiedy będzie to można w jakiś sposób zdefiniować, że zostaniemy postawieni do tego, żeby wręcz określić się, w jaką stronę, czy w ogóle w jakąś stronę, czy nie. Ja widzę to w kontekście biznesowym jako duży potencjał do pracy właśnie z intuicją i podejmowania decyzji, jak już to na tym poziomie, na poziomie serca i na poziomie tego, co mówi nam nasz wewnętrzny głos. I tak jak mówiłam, zaćmienia lubią chodzić parami, <laughs> więc mamy tutaj 21 września częściowe zaćmienie Słońca w znaku Panny, które będzie widoczne na wysokości Australii oraz Nowej Zelandii. No i słuchajcie, wcześniej zaćmienie Księżyca w znaku Panny tego 14 marca, a teraz zaćmienie Słońca. Myślę, że wtedy możemy poczuć takie domknięcie tego etapu. Być może właśnie na tym etapie, na tej przestrzeni od tego marca do września będzie się działo dużo u nas właśnie w tych aspektach, o których wspomniałam wcześniej, ale tutaj w kontekście samego zaćmienia Słońca myślę, że możemy zyskać nową, nazwałabym to nową mądrość, bardziej taką przejrzystość pod kątem tego, w jaki sposób chcemy pomagać ludziom poprzez naszą pracę, w jaki sposób realizować chcemy naszą misję, czy my tą misję w ogóle posiadamy, no i w jaki sposób innym służymy. Tutaj klasycznie zaznaczam, służyć nie znaczy poświęcać się. <laughs> Posługą może być choćby właśnie przygotowywanie, słuchajcie, predykcji na ten rok, żebyście sobie mogli tego posłuchać. Natomiast poświęceniem byłoby to, że jak gdybym nagrywała to za wszelką cenę o 3:00 w nocy, byle żeby dostarczyć ten materiał, nie wiem, danego dnia o danej godzinie. <laughs> Na przykład. Myślę, że czujecie różnicę, że służyć ludziom możemy naszą pracą i robić to naprawdę z ogromną radością. I myślę, że to zaćmienie słońca tchnie w nas takie poczucie misji i poczucie tego, że może postawić na naszej drodze takie wydarzenia, które pozwolą nam uświadomić sobie to, że to, co robimy, ma ogromny sens, albo właśnie zdarzenia, które wymuszą troszkę na nas konieczność zdefiniowania tej dziedziny. Konieczność, może to być na przykład nawet taka sytuacja pod kątem troszkę zmuszenia nas do zmiany pracy. To słuchajcie, mogą być też takie wydarzenia. Tutaj, tak jak mówiłam, zaćmienia nie grają z nami w rozdawanie cukierków. Zaćmienia grają z nami w dawanie doświadczeń, które mają nas spotkać po to, żebyśmy wynieśli z tego coś dla siebie, po to, żebyśmy zostali postawieni we właściwym miejscu, w którym powinniśmy znajdować się aktualnie w naszym życiu. Jeśli chodzi o zaćmienia, kochani, to tyle na dzisiaj. Przygotuję jeszcze dla Was taki specjalny odcinek na temat retrogradacji w tym roku, bo będzie się ich trochę się ich tam <laughs> będzie działo. Patrzyłam, słuchajcie, dzisiaj znowu na kalendarz mój astrologiczny i aż westchnęłam, bo w tym roku, tak jak mówię, powtarzam się już chyba 15 raz, będzie się działo pod kątem astrologicznym. Jest to świetnie pokazane. Cieszę się, że mamy do tego wgląd, cieszę się, że mogę Wam to przekazać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Możecie mi dać znać na Instagramie albo w komentarzach, jak się macie po odsłuchaniu. No i jesteśmy w kontakcie. Mam nadzieję, że wkrótce już do usłyszenia.